Od dłuższego czasu policjanci przestrzegają mieszkańców, a w szczególności osoby starsze, o oszustach dokonujących kradzieży metodą na policjanta lub na wnuczka. O tym, jak uchronić seniorów przed takimi oszustami, porozmawiam z moim dzisiejszym gościem, starszym sierżantem Damianem Sokołowskim z Komendy Miejskiej Policji w Mysłowicach. Dzień dobry, panie sierżancie.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Proszę mi powie- powiedzieć, ponieważ pomimo wielu ostrzeżeń i kampanii, które prowadzicie, wciąż zdarzają się oszustwa na policjanta lub na wnuczka. Jakie są najczęstsze scenariusze, którymi oni się posługują?
No niestety, tak jak Pani powiedziała, pomimo tych licznych akcji profilaktycznych, komunikatów, działań, w dalszym ciągu odnotowujemy przypadki oszustw na osobach starszych, szczególnie oszustw metodą na policjanta, na wnuczka. Ta metoda nie jest metodą nową, ona jest stosowana przez tych oszustów od dłuższego czasu, natomiast historia, ta legenda, z jaką dzwonią do osób, w pewnym stopniu ewoluowała przez te wszystkie lata. Na początku to było oszustwo na wnuczka, tak, czyli dzwonili do osoby poinformować, że bliska jej osoba, ktoś z rodziny, syn, wnuczek właśnie spowodował wypadek drogowy i potrzebne są pieniądze, żeby uniknąć konsekwencji tego zdarzenia. W tej chwili z naszych informacji, jakie mamy, wynika, że osoby te informują, że środki zgromadzone na ich rachunkach bankowych są zagrożone i żeby nie utracić tych środków, osoby muszą wypłacić je i przekazać osobie, która się zjawi po te środki. Jaka by ta historia opowiadana przez oszustów nie była, to musimy pamiętać o tym, że policja nigdy nie prosi o przekazywanie jakichkolwiek pieniędzy, tak jak i nie informuje o prowadzonych przez siebie akcjach policyjnych.
No ale właśnie to y, samo to, to określenie, że pieniądze są zagrożone, brzmi to dosyć absurdalnie. Czy wy współpracujecie też z jakimiś placówkami bankowymi, gdzie pracownicy mogli, mogli, mogliby po prostu zareagować jakoś, y, widząc, że osoba starsza właśnie wypłaca tak dużą sumę?
Z informacji, jakie posiadamy, wynika, że pracownicy banków są uczulani właśnie na takie typu sytua- tego typu sytuacje. Przechodzą też szkolenia, jak postępować w takim przypadku i w każdej sytuacji podejrzanej kontaktują się z policją, dzwonią, informują, że istnieje możliwość, że przyszła osoba, która jest w trakcie wypłacania pieniędzy, a pieniądze te może przekazać oszustowi. Tak? W zeszłym roku mieliśmy właśnie taką sytuację, gdzie pan przyszedł do banku, chciał wypłacić sto tysięcy i pracownicy wspólnie z policjantami zapobiegli przekazaniu tych pieniędzy oszustowi.
Ilość prób świadczy o tym, że nadal jest to taki intratny y, sposób zarabiania oczywiście przez oszustów. Jakie to są liczby?
W zeszłym roku w Mysłowicach, tylko w samych Mysłowicach odnotowaliśmy dwadzieścia pięć usiłowań tego typu oszustw, no i cztery niestety skuteczne, gdzie osoby straciły ponad sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Z jednej strony widać, że ta świadomość osób starszych w tym zakresie jest coraz większa, no bo jednak więcej tych prób było nieudanych, natomiast w dalszym ciągu gdzieś znajdą się osoby, który, do których nie dotarły jeszcze takie informacje o, o tych oszustach, no i gdzieś tam te swoje oszczędności życia przekazują.
Na pewno osoby opiekujące się osobą, osobami starszymi, naszymi bliskimi, również powinny być wyczulone właśnie na, na takie oszustwa. Czy może Pan również przypomnieć, o czym trzeba pamiętać?
No jak najbardziej tutaj kierujemy apel właśnie do krewnych, bliskich, znajomych osób starszych, żeby informowały te osoby o takich zagrożeniach, o przypadkach, jeżeli ktoś zadzwoni, będzie podawał się za, za policjanta, funkcjonariusza C B S P. Takie osoby są oszustami i to trzeba mieć świadomość, żeby nie podawać nawet żadnych swoich danych osobowych takiej, takiej osobie przez telefon, żeby uniknąć później przykrych konsekwencji.
Czytałam też kiedyś w Waszym komunikacie, że właśnie osoby podające się za funkcjonar- funkcjonariuszy C B S P e, mówią, że trzeba w, tam wbić jakiś kod alarmowy i wtedy to będzie potwierdzenie dla tej osoby, e, która ma wypłacić pieniądze, że policja potwierdza dane danego funkcjonariusza. To też brzmi dosyć absurdalne, ale jednak e, seniorzy dają się e, w ten sposób zmanipulować.
Oszuści, żeby uwiarygodnić siebie, że to faktycznie dzwoni funkcjonariusz policji, proszą podczas rozmowy o wybranie numeru alarmowego czy numeru dziewięć dziewięć siedem, pod którym ta osoba rzekomo ma sprawdzić, czy rozmawia z prawdziwym funkcjonariuszem. Tak naprawdę rozmawiając przez telefon, wybierając numer telefonu, nie rozłączając tego połączenia, no nie połączymy się z nikim, tak?
No to nie da się.
W ten sposób ta osoba przekazuje słuchawkę drugiej, która jest w tym pomieszczeniu, no i potwierdza, tak, że faktycznie to dzwoni policjant, proszę się nie obawiać, wszystko jest y, przez nas rejestrowane, tak.
Mhm.
W ten sposób ci oszuści właśnie próbują uwiarygodnić swoje, swoje historie. Pamiętajmy, że żeby zacząć nowe połączenie, tak, musimy rozłączyć to obecne i dopiero wybrać numer alarmowy bądź dziewięć dziewięć siedem.
Co zrobić, kiedy już dana osoba da się oszukać?
No, przede wszystkim e, powiadomić policję, tak. No tutaj zależy wszystko od czasu, w jakim ta osoba się do nas zgłosi. Najczęściej jest to tak, że mija kilka godzin, a czasem nawet kilka dni, zanim osoba dojdzie do niej, że została faktycznie oszukana. Także reagujmy natychmiast, jeżeli tylko pojawią się jakieś wątpliwości co do faktycznych zamiarów tej osoby, która do nas dzwoniła, która odbierała pieniądze.
Mhm.
No przede wszystkim no, nigdy nie powinniśmy się dać nabrać na takie rzeczy. No, zdarzają się, e, dlatego też te dzisiejsze spotkanie tutaj może dotrzemy do e, większego grona odbiorców, którzy Być może te, taki materiał uchroni ich przed oszustem.
Gdzie komunikujecie też no, informacje o tym?
Dotychczas nawiązaliśmy współpracę z siecią sklepów, w której są rozwieszone informacje o tych oszustwach, z parafią, która podczas niedzielnych informacji też czy odczytała nasz apel o tych oszustach. No i cały czas na bieżąco prowadzimy akcje profilaktyczne, spotkania z seniorami. Policjanci w Mysłowicach spotykają się z seniorami i informują o tych oszustwach.
A co grozi sprawcy za takie przestępstwo?
Za oszustwo grozi kara do ośmiu lat więzienia. Może też być orzeczona nawiązka w postaci zwrotu tych pieniędzy, które oszust odebrał od osoby.
Czy udało się już kiedyś złapać jakiegoś takiego sprawcę?
Dwa lata temu w Mysłowicach mieliśmy taką sytuację właśnie, gdzie do starszego małżeństwa już przyjechała osoba, żeby odebrać pieniądze. Te pieniądze już były przygotowane, ale w ostatniej chwili gdzieś coś w głowie tych osób poszkodowanych zaświtało. Poprosili o pomoc swojego sąsiada, który natychmiast zorientował się, że to jest próba oszustwa. Powiadomił policjantów i policjanci na gorącym uczynku zatrzymali osobę, która przyjechała po pieniądze.
Proszę w takim razie podsumować, o czym należy pamiętać.
No, oprócz tych oszustw telefonicznych, tych oszustów podających się za funkcjonariuszy policji, pamiętajmy też o, o oszustach, którzy chodzą gdzieś tam po domach, tych tak zwanych domokrążcach, tak? Osoby te często podają się za pracowników administracji, sieci wodociągów i innych świadczących usługi dla domów. Te osoby też w głównej mierze przychodzą po to, żeby okraść nas z naszych oszczędności czy kosztowności znajdujących się w mieszkaniu. Jeżeli taka osoba jest sama w mieszkaniu, no nie wpuszczajmy tych osób do, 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 do mieszkania, zapewnijmy sobie pomoc choćby sąsiada, poprośmy, żeby te osoby przyszły wtedy, kiedy w domu będzie ktoś z rodziny, a jeżeli no nie mamy pewności, czy to faktycznie przyszedł ktoś z administracji, możemy zadzwonić po patrol, który przyjedzie, ustali, czy osoba, która przyszła, jest tą, za którą się podaje.
Wszystkie kwestie, które Pan poruszył, są teoretycznie oczywiste, ale jednak wciąż ludzie dają się oszukać. W takim razie informujmy. My też ze strony naszej telewizji cały czas informujemy o tym i bądźmy czujni. Bardzo dziękuję za spotkanie.
Dziękuję bardzo.
Moim gościem był starszy sierżant Damian Sokołowski z Komendy Miejskiej Policji w Mysłowicach.